Witam serdecznie na kanale Trophyclub. Ja jestem Gray i dzisiaj otworzymy paczkę, którą dostałem od firmy Techland, a zwłaszcza od pana Macieja, któremu bardzo, ale to bardzo dziękuję. Ja sobie tutaj już troszeczkę otworzyłem, żeby nie szeleścić za bardzo. I przejdziemy do tego, że zobaczymy, co jest w środku. A więc wyciągamy zawartość. No oczywiście tu jest puste. A więc dostałem tak e, smycz, gdzie jest ich aż cztery pewnie, albo i więcej. <laughs> O, ale zaszaleli trochę. Pewnie na Trophyclub pojawi się jakiś konkursik, gdzie rozdamy kilka tych smyczy. E, jest oczywiście superaski steelbook z autografami chłopaków. O, tu pokażę. Tu druga strona. Świetny po prostu. No, oczywiście pusto. Tak wygląda całość. Dzięki, dzięki Maciej. No i oczywiście ostatnie, no to jest, jak możemy się dowiedzieć, koszulka. I pewnie też poleci na jakiś konkursik. E, jeszcze raz dzięki firmie Techland, e, oczywiście e, kanałowi Trophyclub i pozdrawiam wszystkich.